Do you remember?
Tu, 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 December.
September.
A, September. Hej, z tej strony Daniel.
Ile mamy strzałów? Bo mam jednego, mam jednego, z,
Po dwa chyba, nie? Nie.
Przetestuj.
mam jednego,
A nie, chyba po jednym strzale jest, nie?
mam jednego gościa, który jest suspensjonalny.
Jo, tu można do kibla wchodzić.
Badamy kibel.
Co ty tu robisz, gościu? Zaprzestań pomidorka.
Zaprzestaję.
Hmm.
<laughs>
Panie szeryfie, proszę nie strzelać.
Ej, powiedział zaprzestań no równo z tym, jak wstał.
Proszę przestać, panie szeryfie.
A
Ja jestem
Czemu wstał? O, oj,
może go podglądać.
tylko, ja jestem tylko niewinną niewiastą.
nie stanął. On, on, o, on by nie stanął w tym miejscu. O nie, nie, gościu, dotrzymam ci kroku. Jak tam? Kropelka potu spływa już po twoim karku?
O, to u każdego. <laughs>
Wygląda jak przestępca.
Czerwone korale, czerwone niczym wino.
Ja zapomniałem, ja zapomniałem, jak się chodzi tutaj.
<laughs>
Nie, no way. No way.
Ej, nie żeby coś, ale ta, ta mapa jest olbrzymia.
No fucking way.
Spokojnie,
Jest
No fucking way.
oni nie wiedzą.
za dużo.
To mu, to musisz być, to musisz być ty.
Oni nie wiedzą.
Nie wiem kto, ale to musisz być ty. To, to było zbyt
Nie wiem, o co chodzi.
Nie wiem, kim jesteś, ale to ty jesteś.
suspensjonalne. Nie wiem, kim jesteś, ale kimś, kimś jesteś na pewno.
Kimkolwiek.
To z pewnością. Jestem w stanie stwierdzić, że jesteś kimś.
Ja nie będę kłamał, jeżeli powiem, że nie byłem z wami całkowicie szczery.
Dobra, widzę jakąś kobietę, która podkłada T N T. Myślę, że to jest dobry moment, żeby ją zegzekutować.
O?
Zabijesz kobiety?
Czekaj, idę to odebrać. Idę to odebrać.
Dobra, idź odbierz, a ja tutaj trzymam potencjalnego ziomeczka.
Trzymaj.
O!
Plantuję bombę.
The Outlaw was planting a bomb. Czekaj, to jest bardzo podejrzane, bo akurat widziałem, jak ta piękna białogłowa podkładała bombę.
I ktoś poisonował waterwell.
Ja dotrzymam pani kroku.
Well.
A co ty robisz? <laughs> Co to było?
Cicho.
Co to było?
Cicho bądź.
Co, co to?
Zamknij się, zamknij się.
Co to było?
Nic nie widziałeś, nic nie widziałeś.
<laughs> Ej, co?
<laughs> Nic, nic nie wiedziałeś.
Ale slajd zajebałeś. Kurde, ale panienka slajd zajebała.
Nic nie wiedziałeś.
No nieźle. Oj, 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 dwóch stoi, trzeba się znowu zawrócić. Oj, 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 problemo.
I am the dirt, I am a drift master.
Ostatnie słowa.
I am a drift master.
Ostatnie słowa.
I am a drift.
Spójrz mi w oczy, kiedy walę ci w mordę.
Myślałem, że nie zauważy!
God damn it.
<laughs> Ja kurwa na ciebie cały czas patrzyłem.
Myślałem. Yeah.
No niemożliwe, to musi być moron, bo ty, ty
Ja nie wiem, o co ci chodzi, ja
No to strzel.
takiego
Masz.
jestem...
slajda zajebałeś.
A ty, a ty Strix, masz jeszcze strzał, czy już nie masz shota?
Mogę strzelić jeszcze. Dopóki nie przegrałem, mogę strzelać.
Okej.
Stealing the blueprint, ten, to, to tak trochę kurwa susgę było.
Wow.
Jesteś dzieckiem Boga, mówisz?
Ej, moron.
Co, co ja?
Wbrew powszechnej opinii i tego, jak się nazywasz, nie jest z ciebie taki moron.
Widzisz. Mam problem, ponieważ znikają mi rzeczy, a ja chcę mieć więcej czasu.
Żółtymi tylko zbijasz czas sobie.
Fuck.
Co, do kolegi przyszedłeś podejść? Pomodlić się za jego grzechy?
Możliwe?
Gdzie ty masz w ogóle żółty? Jezu, jak daleko!
No właśnie, mam problem. You know nothing.
<laughs> To czemu się zatrzymałeś tak nagle?
Słuchaj, teraz będę szedł prosto.
Oni się tak zatrzymują.
Teraz skręcę w prawo. Więc możesz mnie zostawić? Men. <laughs> Men.
Nie ryzykuj, nie ryzykuj, Strix.
Nie zdążę.
Aj, unlucky, unlucky.
Łezowski, nie zdążę.
Unlucky.
Oni sobie w chuja lecą. Oni sobie lecą w chuja, jak chuj. Nie.
Kurwa mać.
Nie.
A, dobra.
Nie, za mało żółtych robiłem.
To był... To nie byłeś ty.
Zaraz, co?
Nie byłem ja. To nie byłem ja.
Dobra, again, ja się muszę rozgrzać, bo ja kurczę nic nie mówiłem, ja byłem tak skupiony na...
Czas inicjować sprawiedliwość.
To jest to, co mówię przed seksem.
Sprawiedliwość jest inicjowana. Czemu ja was nie widzę?
A, to jest to.
Howdy, skurwysyny.
Ej, to nie było miłe.
We got you surrounded.
Łezowski, my chyba nie możemy robić tak.
Co się kurwa modlisz?
Wiesz co, chyba masz rację.
To ci nie pomoże.
Dobra, czekaj, czekaj. Zapamiętaj, kto jest tu dookoła.
A zapamiętaj, tu jest kurwa stuzin ludzi.
O to chodzi. Taka jest nasza misja.
Medicine Outlaws Dancing. To ja chuja nie wiem nic.
Aha, tam było.
Aj, aj, arriba, ale mam piękne sombrero.
Okej, teraz ty się starasz za bardzo.
Ja not helping my man.
Lepiej było, jak się nie odzywałeś.
Ostatnie, co masz założone.
O, ale ja jestem osobą.
<laughs>
Mm,
Mniejszości społecznej w Polsce. Mm.
mm, mój game developer dał mi smoothness na zero.
Weza! Weza!
Kurwa, co? Mi się wydaje.
Gdzie jest kurwa machine gun?
Machine gun? A to są machine guny? Ding dong, ding dong.
Weza, błagam cię, przestań śpiewać.
Przepraszam. Dingi, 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 dingi. Ale ja co ja pomogę, jeżeli to jest taka, wiesz... Yy...
Okej. Weza w poprzednim, w tym, w poprzedniej grze nie odzywałem się nic, bo muszę odzywać się więcej. Weza. O sole mio!
Ej, aż tak mi nie dodawaj, nie mam takiego głosu.
Ringi, dingi, wingi.
Dobrze, Lore Accurate Weza. <laughs>
Dlatego tak krążysz?
Gówno.
Dlatego masz problem?
Do kogo ty celujesz, człowieku?
On, on do ryb strzela.
Ej, powinniśmy mieć chociaż po...
Enemy sombrero.
Powinniśmy mieć chociaż po jednym free strzale. For comedy purposes.
No ale mamy po jednym strzale.
Ale po jednym free.
Next gierka robimy ten.
O, mam go, mam go. Adios, compadre.
Strzelaj.
Ostatnie słowa?
No nie, jeszcze.
<laughs>
Osta- jakie są twoje ostatnie słowa?
Ring, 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 ring.
<laughs> No nie!
Ja się tak nie bawię, kurwa.
Prawdziwy szeryf strzela w mniejszości społeczne. Ja uważam, że to jest nie okej.
Ja też uważam, że to jest nie okej. Strike!
Ale ty, Wezowski, pięknie dzisiaj wyglądasz.
Dziękuję.
O.
Co?
O. Ej, czemu on może, czemu on może dalej żyć?
No chodź tu.
Oni mają po dwa strzały?
Bo mamy po... Bo mamy po...
Hej! Strix, ale ty masz głupi skin.
Aha. Mateusz, ja chyba muszę.
Jezu, no nie powstrzymaj.
Okej.
Jak, no musisz strzelić w kobietę. No i masz.
O Jezu, no.
<laughs>
<laughs> Mate, Mateusz, ja chyba muszę. Mateusz, ja... Trzęsie mnie! Telepie mnie aż!
Fuck.
A może bombę podłóż?
Bombę to podłożę, kurwa, na... Fa, nie, nie, wiesz co?
Oj, co chyba kurwa, problemy się zrobiły.
Nie, nie powiem ci, nie powiem ci tego żartu. <laughs> Nie, nie powiem ci tego żartu.
You can do it with a skill. You can do it.
I can do it. Wow. Speedzie N P C, Speedzie N P C.
O pff.
Hurra! A ja jestem centralnie za tobą w zielonej sukience. Łaba boom! <laughs>
E, rozumiem, że z wybierania ról, które są zabronione?
To miasto jest za małe dla nas czterech.
E, nie.
Nie.
Nie, wszystkie bierzesz?
Możecie wybierać co chcecie. Znaczy, no wybierz sobie. Wybierz. I dare you. I double fucking dare you. Gdzie się tu tańczy? Tu się tańczy. On chyba tyłem wyszedł.
Ty, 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 ty.
Wyszedł tyłem jak nic. Wyszedł tyłem. Tył budynku? On tam był.
Ja mam już jednego podejrzanego.
Nie, nie, za szybko, za szybko. Ale pajak ucichli!
Nie no.
No, obydwoje.
Pajak ucichli!
Ale co mam mówić?
Nie no, nie, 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 ja nie, nie, ja nie, nie, nie jestem, ja po prostu, ja enjoyuję experience, enjoyuję wasze show, jakie robicie.
Tak? Jak wygracie jakąś grę, to mi możecie zacząć chlebić.
Ta?
No, ja na przykład gram czasami w taką grę, nazywa się Freddy F NAF.
Dobra, idź na tamtą stronę. Musimy na zmian... Musimy kontrolować po pół mapy.
No.
Który, który z was ma skina, że wygląda jak Weza?
Weza.
Lore accurate.
Jak to Lore Accurate, what?
Lore accurate Weza.
Jest skin dosłownie wygląda jak Weza.
Holy shit, faktycznie.
Dobra, stójcie! Kto się spojrzał? Kurwa. Gapisz mi się na bebech? Kurwa. Halo? Wszystkich was, kurwa, ten.
Brat po prostu pierwszego, pierwszego możliwego człowieka po prostu postrzeli, zabije.
Nie mów do mnie brat, bo to nie moja matka jest jebana, kurwa.
Co ty mówisz?
Dobra.
Co ty mówisz?
Co ty gadasz?
Dobra, dawajcie, róbcie, róbcie jakieś wybryki, kurwa.
Co?
Za stacją ktoś przyszedł.
Wyjdzie tam od strony prosty...
No, widzę kobietę.
od strony prostytutki.
Zatrzymał się.
Ja pierdolę.
Zatrzymał się. Łezowski, ja chcę strzelać.
Nie, ty nie. Ja, ja wiem chyba kogo. Tak! Wiedziałem! Wiedziałem! Jesteś nikim, Strix! W tej grze przynajmniej. Oh, postboard. Dobra. Musiał. No, musiał.
<laughs>
Musiał, no.
No bo on się z postboardem bawił.
Spust.
Hello, partner.
Nie no, chłopaki, jesteście niesamowici, po prostu kurwa...
O!
Z, ja, z jakiego powodu, jeżeli mogę
O!
Aaaa!
spytać?
O!
Bo widziałem, że był, znaczy... No, nie wiem, no, logika.
Zrobił to.
Sim, fucking simpletons, kurwa. Rozgryzłem wam.
Dobra, dobra, nie, nie, nie.
Żyję, siedzę wam w głowie. Siedzę wam w głowie.
Nie, to, to, był, to był absolutny fart, że mnie trafiłeś, nie mów, że siedzisz nam w głowie.
Dobra.
Siedzę wam w głowie. Dobrze.
Nie, nie, dobra, Strix, teraz to musimy przytryhardować. Koniec. Justice shall be...
Ale ja nie tryhardowałem!
Ja...
Ja was na logikę wziąłem!
Ja dla...
Tyle wystarczyło!
Stary, tak, to... Tak, na logikę to jesteś spocony, czy nie jesteś spocony?
No jest kurwa czterdzieści stopni, ty też jesteś spocony.
Ja nie powinienem być szeryfem, mi się chce strzelać do każdego.
Ja, ja mam gamer instinct włączony.
Rudy!
<laughs> Nie, poczekaj, nie, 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 nie.
Gdzie oni są?
Za tobą.
W dupie.
O, powiedział to.
<laughs>
<laughs>
Weza?
Jeżeli to by było, to to byłby piękny strzał, no.
Co? Co?
Twoja mama.
<gasps> Halo? Kto z was jest kobietą?
Za halo w dupę walu.
Co?
<laughs> Ja pierdolę, ale ty jesteś. Ty po prostu kurwa strzelasz do pierwszego, który ci się nawinie pod celownik.
<laughs>
Nie miałeś żadnego powodu.
To te, to byłeś, nie, powiedziałeś za halo w dupę walą, nie zatrzymałeś się, wyszedłeś z kościoła, gdzie byłem przy skrzynce na listy, gdzie było napisane, że ktoś był w kościele, ty wyszedłeś z kościoła, zacząłeś iść prosto we mnie.
O Jezu.
No powiedz mi, daj mi jeden powód.
He can't keep getting away with this.
Ale to wy jesteście bandyty, kurwa! Ej, a może to jednak jest ten rudy?
No właśnie, coś mi to tak świta.
Tak, tak, tak.
<laughs> Ja pierdolę.
Coś mi świta. Boga potrzebuję.
Ty byś się może po... Ty byś może... Ty potrzebujesz kurwa Boga, bo do tylu niewinnych ludzi strzelasz.
Do całej jednej, no może dwóch. Zresztą ty byłeś winny, więc tylko do jednej, zeruję się. Wiesz co? Ja strzelę, żeby było jeden na jeden, dobra? I jak strzelę źle, to jest cicho.
Ej! Ej, ej, ej. Jest problem.
Jest. <laughs> You're on your own, partner.
Rudy.
Nie, nie, ludzie też mogą jeść.
<laughs> Nie na mojej warcie.
Normalnie.
Ja pierdolę.
<laughs> Ja pierdolę.
Ej, naprawdę, co?
Ej, kurwa, gorsze mówię.
Ja, chłopaki, ja nie chcę nic mówić, ale co wy kurwa gadacie?
<laughs>
O czym wy mówicie?
Ej, wytłumaczę to jednym słowem. Coś.
Kurwa, nie zdążyłem.
Przestań śledzić rudych!
No nie.
Kurwa, zintowałem.
On był rudy?
Kto to był? Nie wiem właśnie, nie widzę.
Nie dowiecie się.
Rud. Ryc.
No nie, kto to był?
Ale nie, ale nie byliście nawet blisko.
No.
Noż kurde, no.
Aj. Szczam wam w ogródek!
Maksiuras.
<laughs>
Moim siurasem! Szczam wam! Elek, weź tam siknij jeszcze. Szczamy wam obaj!
Idę siusiać.
O tak, właśnie mówim.
Chłopaki, nie szczajcie.
They will not know what's coming.
No kurwa, chodzę tylko od tego outpostu do outpostu.
They won't know what hit them.
Ja pierdolę.
They will not know what peed on them. Ej, sikam wam w kościele!
Nie.
Sikam wam w kościele!
Szkoda.
Nie ma szans.
Nie ma szans? Dobra, dobra. W imię ojca i sika.
<laughs>
<laughs> Elek, weź mnie do śmieszni, bo ja się wypuszczam.
Ja...
Mam podejrzaną w niebieskim stroju, ale...
Mateusz, podaj jakiś kolor.
Kobieta.
Okej.
<laughs>
A, a dobra, ale a czy wy macie siusiaka? Może tak.
Stary, ja ci...
Znaczy, to zależy, zależy w jakim kontekście pytasz.
W tym momencie.
W kontekście siusiaka.
Um, a czy się ja od kiedy się urodziłem tą siusiaka? No nie wiem, jak się z tym czuć jakby.
A w tym momencie masz ze sobą siusiaka? Do, dokręciłeś go rano?
<laughs>
Całą grę śledziłem kobietę, która była niewinna.
Ja nie wiem, co jest niezbalansowane, ale obwiniam Wezę.
Mam pod siebie!